Przekraczając bramę strasznego dworu, sadyby Żbika, dało się zauważyć, że każdy skrawek myśliwskiego obejścia zapraszał uroczystym wystrojem. Stoły, uginające się pod jadłem, przygniatały głodnego człowieka do ziemi, a nad nimi wielki jubileuszowy transparent sugestywnie przypominał, czyje i jakie to święto. Rzeźbione tablo w wersji portretowej przedstawiało z artyzmem listę członków koła. 60-letnia historia, zatrzymana w fotograficznym kadrze, dumnie eksponowała się na wielu tablicach i planszach przygotowanych przez organizatorów. Świerkowe gałązki i płonące lampiony na miejscu pokotu. Tak scena aktu trzeciego oczekiwała na swoich aktorów. Wszystko było już zapięte na ostatni i to wojskowy guzik.
Chciałbym serdecznie powitać przede wszystkim władze okręgowe Polskiego Związku Łowieckiego w osobie prezesa Rady Okręgowej kolegę Józefa Bucińskiego. Władze samorządowe, którą w dniu dzisiejszym tutaj reprezentuje pani starosta węgorzewski, pani Halina Faj, oraz wszystkich państwa, sympatyków, małżonki, sympatie, rodziny myśliwych, szczególnie właśnie dla małżonek, dla rodzin myśliwych chciałbym odnieść się bardzo, bardzo serdecznie do tego mojego przywitania, bo dzięki naszym małżonkom, dzięki wyrozumiałości możemy odbywać te polowania.
Dzień dobry. Królem dzisiejszego polowania został Andrzej Bobiński, który strzelił łania.
Proszę bardzo, panie Andrzeju. Przed front.
Wodzirej dzisiejszy imprezy. Król polowania prowadzi, biesiadę.
Gratuluję serdecznie, bo mamy pokot.
Jakby nie było.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o tą kapliczkę, to byliśmy w tym roku w Grecji trochę huśtając się jachtem na polowaniu, ale pod wodą. No i nie ukrywam, że mój brat akurat wymyślił, że jako że byliśmy zaproszeni do was już wcześniej, to ufundowaliśmy wam kapliczkę, która przyjechała specjalnie do was z Peloponezu, czyli de facto 3000 kilometrów. Jest tam rzeźba świętego Huberta, którą wykonał już tarnogórski artysta rzeźbiarz. Ponadto jeszcze firma mojego brata pozwoliła sobie zrobić taką limitowaną serię metalowych plakietek, które podejrzewam, że zarząd wam przekaże. Jest to wizerunek świętego Huberta, a z tyłu jest dedykacja, która mówi o tym, z jakiego powodu te plakietki zostały wybite.
Dziękuję. Poczet honorowy proszę o zajęcie miejsca przy obelisku. O poświęcenie kapliczki.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław tę kapliczkę. Stało się.
Żółty liść opada, strasznie hałasuje. Lot nie trwa za długo, liść znika w podszycie, mija to tak nagle, jak człowieka życie. I łapiesz się na tym i bez przymuszenia przewijasz z uporem fakty i wspomnienia. Siedzisz na swym stołku, naganka gdzieś krąży. Taki więc jesienią dar co roku mamy, gdy spadają liście, to ich wspominamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Panowie myśliwi, panie, panowie, gości zaproszeni. Ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na tą piękną uroczystość. Jest ona piękna, rzeczywiście podniosła. A przy okazji no, krzewicie to, co jest najważniejsze w waszej pracy myśliwych. Krzewicie właściwą gospodarkę leśną, łowiecką. Dziękuję Wam za to. Panie prezesie, szanowni panowie, bardzo serdecznie gratuluję tego jubileuszu i życzę Wam kolejnych jubileuszy i 70 i 100.
Z małymi podpowiedziami. Muszę powiedzieć, że były podpowiedzi, ale faktycznie tutaj do Was dotrzeć to jest bardzo ciężko. Miejsce wyjątkowo urokliwe w imieniu samorządu gminy Węgorzewo, w imieniu Rady Miejskiej Węgorzewa, w imieniu własnym. Serdeczne gratulacje za te 60. Aby koło zyskiwało również nowych, coraz młodszych członków, jeżeli to tylko będzie możliwe. I jest to też doskonała okazja, żeby podziękować Wam za współpracę przy organizacji, nie tylko z uwagi na to, że w organizację tej imprezy włączył się Urząd Marszałkowski, ale to Wy właśnie koła tutaj. A na pamiątkę taki grawerton, również okolicznościowy, z godłem Węgorzewa.
Na waszej uroczystości 60-lecia. Szanowni goście, łowiectwo węgorzewskie to już jest rok 46. Trzy nasze koła łowieckie zintegrowane wspólnym zespołem pracują na rzecz naszego zarządu. Zarząd jest dzisiaj w komplecie. A teraz gości, oby święty Hubert miał was wszystkich w opiece i nas również z wami. I bór wam darzył. Przede wszystkim w podziękowaniu za tego domku na Straszny Dwór piękną paletę i żeby było jeszcze ciekawiej, wyrzeźbił to nasz kolega Tadeusz Szyłejko. 60 lat Żbika z życzeniami od Cyranki, a również żeby... Tak. A to na rozgrzanie wszystkich serc dzisiejszych uczestników taki mały no, kielonek.
Wieńczyk.
Tak, dziękujemy. Darz bór.
Bukiecik, bukiecik. Dziękuję.
Łowczy Wojskowego Koła Łowieckiego Ryś Morągów.
Jan, łowczy okręgowy Zarządu Okręgowego PZŁ w Suwałkach. Liwak Tomasz, nadleśniczy Nadleśnictwa Czerwony Dwór. Wyrobek Krzysztof, nadleśniczy Nadleśnictwa Borki. Myśliwi Wojskowego Koła Łowieckiego Żbik. Borowski Michał. Domagała Mirosław. Dzwiniel Stanisław. Fyda Zbigniew. Gilon Czesław. Grzelak Leszek. Jakimiuk Ryszard. Jakuciński Kazimierz. Jaworowski Jarosław. 11 Marian. Łyskojć Andrzej. Masiul Krzysztof. Miszkiel Eugeniusz. Miszkiel Jacek. Molda Piotr. Molda Tadeusz. Olbryś Jacek. Ozimek Franciszek. Pietrzak Wiesław. Płatosz Anna. Płatosz Grzegorz. Rewak Dariusz. Rewak Mirosław. Siekierski Tadeusz. Srebrowski Jan. Stankiewicz Mariusz. Stabiński Leon. Szpot Stefan. Tęcza Józef. Tofiluk Aleksander. Wojda Henryk. Woliński Lechosław. Zarzecki Wiesław. Żynda Lech oraz myśliwi węgorzewskich kół łowieckich. Bejnarowicz Norbert. Ciborski Tadeusz. Feszak Jan. Słoninko Stanisław. Treszczyński Michał. Zinkiewicz Jerzy. Wszystkim odznaczonym składamy serdeczne życzenia zdrowia, sukcesów łowieckich i zawodowych, pomyślności w życiu osobistym oraz dużo radości na co dzień. Podpisano przewodniczący kapituły, kolega Henryk Wojda.
Bo nie dogodiliśmy stroju, tylko że po prostu tych strojów plakietka i monografia.
Na to czekałem,
Nie, nie mogliśmy zapomnieć. Nie, nie ma takiej opcji.
Wasze wydanie jest chyba trzecim wydaniem, czwartym wydaniem w naszym okręgu.
Tak, cały komplet. Mamy serdecznie.
Fajnie.
A nam jest bardzo fajnie, że pan przyjechał.
Ciebie będziemy pamiętali, żebyś się zasłużył na przyszłe spotkanie, dobra? Ponieważ tak jest u ciebie w kole, świetny przewodniczący, to sobie nawet podjęli uchwałę na bieżąco, dobra?
Czy kolega Mariusz Stankiewicz jest obecny? Jeżeli nie, w takim razie proszę Piotra Sanczenko o odebranie odznaczenia w imieniu na ręce nadleśniczego Tomasza Liwaka.